Dzień 24. Odnawiam i potwierdzam przymierze Chrztu Świętego. Przed rozpoczęciem rozważania wycisz swój umysł i swoje serce. Duchowe wyciszenie jest naszą otwartością na łaskę. Modlitwę do Ducha Świętego postaraj się odmówić spokojnie i powoli, wczuwając się sercem w każde ze zdań. Modlitwa do Ducha Świętego Świętej Mariam Arabki. Duchu Święty, natchnij mnie. Miłości Boża, pochłoń mnie. Drogą prawdy prowadź mnie. Maryjo, Matko moja, spojrzyj na mnie. Z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie. Akt zawierzenia rekolekcji świętemu Józefowi. Święty Józefie, któremu dobry Bóg zawierzył opiekę nad Jezusem i Maryją, zawierzam dziś Tobie te rekolekcje i proszę Cię, w imię Twojej miłości do Jezusa i Maryi, opiekuj się mną i wszystkimi, którzy te rekolekcje przeżywają. Strzeż nas na drodze do niepokalanego serca Maryi. Wyproś nam u dobrego Boga łaskę świadomego i głębokiego poświęcenia się sercu Twojej umiłowanej oblubienicy Maryi, abyśmy oddając się jej całkowicie, znaleźli się w bezpiecznym schronieniu jej niepokalanego serca, które jest dla nas wielkim darem Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, pomagajcie nam, ratujcie nas. Amen.
Rozważanie dnia. Kochać to znaczy oddać wszystko. Jan Apostoł pisze o Jezusie: umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. Do końca nas umiłował. Przymierze Chrztu Świętego jest objawieniem miłości, która kocha do końca. W Chrzcie Świętym Bóg dał nam wszystko, czyli całego siebie. Chrzest konsekruje ochrzczonego, a to oznacza, że od tej chwili należymy do Boga w sposób pełny, całkowity, totalny. Do każdej ochrzczonej osoby Bóg mówi: jesteś cały mój, jesteś cała moja, wyciskając na duszy ludzkiej niezatarte znamię.
Pieczęć miłości. Jednak to nie wszystko. W Chrzcie Świętym Bóg mówi do każdego jeszcze inne, potężne w skutki słowo. Jestem cały Twój. Chrzest daje nam uczestnictwo w życiu Boga. Żyć pełnią łaski chrztu oznacza zostać przebóstwionym, czyli całkowicie zjednoczonym z Bogiem. Dlaczego akt poświęcenia się Niepokalanemu Sercu Maryi jest tak ważny? Ponieważ Maryja jako jedyne ludzkie stworzenie wykorzystała w pełni łaskę całkowitego poświęcenia Bogu. Należała do Boga w sposób pełny i dlatego stała się pełna łaski. W Maryi nasze poświęcenie Bogu osiągnie swoją pełnię. Przez akt poświęcenia się Niepokalanemu Sercu Maryi wchodzimy w pełnię łaski, która została nam udzielona w sakramencie Chrztu Świętego. W Chrzcie Świętym Bóg mówi do ciebie: jestem cały Twój, a Ty jesteś cały mój. Jestem cały Twój, a Ty jesteś cała moja. Odnawiam i potwierdzam przymierze Chrztu Świętego. To znaczy powiedzieć: Boże, przyjmuję Ciebie i zgadzam się należeć całkowicie do Ciebie. Zgadzam się być cały Twój, zgadzam się być cała Twoja. To, czym jest długość, szerokość i głębokość łaski chrztu, w niezwykły sposób wyraża modlitwa duszy rozmiłowanej autorstwa świętego Jana od Krzyża. Niech ta modlitwa prowadzi nas dalej w tych rozważaniach. Któż może się uwolnić ze swej nędzy i nicości, jeśli Ty go nie podniesiesz do siebie czystością Twej miłości, o Boże mój? Jakże się może podnieść do Ciebie człowiek zrodzony w nędzy, jeśli go Ty nie podniesiesz tą ręką, którą go stworzyłeś? Nie pozbawisz mnie, o Boże mój, tego, coś mi dał w Twym sercu, Jezusie Chrystusie, w którym mi dałeś wszystko, czego pragnę. Dlatego raduję się, bo nie zawiedziesz mej ufności. Czemu więc, duszo moja, jeszcze się ociągasz, gdy już teraz możesz kochać całym sercem swego Boga?
Moje są niebiosa i moja jest ziemia, moje są narody, moi grzesznicy i sprawiedliwi. Aniołowie są moi, Matka Boża jest moja, wszystkie rzeczy są moje i sam Bóg jest moim i dla mnie, gdyż Chrystus jest mój i wszystek dla mnie. Czemu więc, duszo moja, jeszcze się ociągasz i czego jeszcze szukasz? Wszystko jest Twoje i wszystko dla Ciebie. Lektura duchowa. Z traktatu o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny, świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort. Powiedziałem, że przedstawione nabożeństwo można by bardzo dobrze nazwać doskonałym odnowieniem ślubów lub przyrzeczeń złożonych na Chrzcie Świętym. Każdy chrześcijanin przed Chrztem Świętym był niewolnikiem szatana, bo do niego należał. W sakramencie Chrztu Świętego, osobiście albo przez swoich rodziców chrzestnych, wyrzekł się uroczyście szatana, jego pychy i dzieł, a obrał sobie Jezusa Chrystusa za mistrza i wszechwładnego Pana, by jako niewolnik z miłości do Niego należeć. Na tym właśnie polega to nabożeństwo. Człowiek wyrzeka się szatana, świata, grzechu i siebie samego i oddaje się całkowicie Jezusowi przez ręce Maryi. Czyni on nawet więcej, bo w czasie Chrztu Świętego neofita mówi zwykle cudzymi ustami przez ojca chrzestnego lub matkę chrzestną, a więc oddaje się Jezusowi przez pośrednika. Natomiast w nabożeństwie, o które tu chodzi, składamy ofiarę z samych siebie, osobiście, dobrowolnie, z pełną świadomością. Z kazania błogosławionego księdza Jana Franciszka Machy. Ciągle trzeba się obserwować i kontrolować w rachunku sumienia. Ciągle badać swe postępowanie, swe myśli, dążenia, ciągle na nowo robić postanowienia i tak ociosywać głaz swej twardej natury, by z niej nareszcie wyciosać piękny posąg. Będzie to często praca mozolna i trudna, często zniechęcająca. A jednak nie wolno nam jej zaniechać, ale każdego dnia na nowo ją podejmować. Dęby rosną powoli i długo. Charakter to duchowy dąb, przeznaczony dla wieczności.
Trud nad jego wyrobieniem, wydoskonaleniem musi trwać przez całe życie. Wyryjmy sobie dziś w sercu postać Janową. Niech każdy sobie postanowi wyrobić w swoim charakterze coś męskiego, mieć jasny program życiowy przed oczyma i ten program śmiało i otwarcie zawsze przeprowadzać. Nie zważać na ludzi, na ich chwiejne poglądy i zdania, ale czynić to, co serce i przekonanie dyktuje. Zabierzmy się od dnia dzisiejszego do ochoczej, niezmordowanej pracy nad sobą. Z referatu księdza Franciszka Blachnickiego, przysłanego na siódmą Krajową Kongregację Odpowiedzialnych Ruchu Światło i Życie, która odbyła się w Krościenku nad Dunajcem w dniach 28 do 31 maja 1982 roku. Niepokalana to osoba wolna od pokalania, czyli grzechu, który jest w swojej istocie zwróceniem się ku sobie w odruchu egocentryzmu, miłości własnej, samolubstwa, w odruchu uwarunkowanym przez pychę, czyli samoubóstwienie. Niepokalana, wolna całkowicie od tego wszystkiego, jest, określając ją pozytywnie, osobą całkowicie oddaną, zwróconą poza siebie, w odruchu dawania siebie, czynienia daru z siebie, w odruchu całkowicie bezinteresownym. Inaczej mówiąc, niepokalane poczęcie to pełnia miłości polegającej na oddaniu siebie, to szczyt miłości stworzenia wracającej do Boga Stwórcy. Niepokalana jest pełnym urzeczywistnieniem osoby powołanej do posiadania siebie w dawaniu siebie. Jest pełnym odnalezieniem siebie przez bezinteresowny dar z siebie. To oddanie się bezgraniczne. Niepokalana jest więc osobowym szczytem odkupionej ludzkości, człowiekiem w pełni odkupionym i wyzwolonym, wzorem osobowym dla wszystkich ludzi, nowym człowiekiem, nową Ewą u boku Chrystusa, nowego Adama.
Światło Matki Bożej. Maryja w Lourdes mówi: jestem niepokalane poczęcie, wyrażając w ten sposób, że ta łaska uczyniła ją tym, kim jest. Gdybyśmy nigdy nie wyparli się łaski chrztu i trwali w świętości, która została nam w nim udzielona, i my moglibyśmy powiedzieć: jestem chrztem świętym, to znaczy chrzest święty uczynił mnie tym, kim jestem. Różnica więc między nami a Maryją jest jednak taka, że Maryja nigdy się nie wyparła udzielonej jej łaski. Żyła nią w każdej chwili swojego życia. Nigdy nie zapomniała o tym, kim jest dzięki tej łasce. Droga powrotu do źródła. Jak wrócić do tej pełni łaski, od której się tak bardzo oddaliliśmy? Przez nawrócenie, które wyraża się przez pokutę. Pokuta jest drogą, przez którą nawrócone serce wraca do pierwotnej czystości. Możemy teraz lepiej i głębiej zrozumieć, dlaczego we wszystkich swoich objawieniach Maryja wzywa do pokuty. Tak też wielu świętych rozumiało symboliczne znaczenie osób Jana i Magdaleny, którzy stali pod krzyżem razem z Maryją. Jan to czystość, a Maria Magdalena to pokuta. Anna Katarzyna Emmerich, która otrzymała objawienie dotyczące męki Pana Jezusa, pisze, że duszą, która kochała Jezusa najbardziej po Maryi, była właśnie Maria Magdalena. Tereska od Dzieciątka Jezus pisała w Dziejach duszy: nie spotyka się duszy czystej, która by kochała bardziej niż dusza pokutująca. Wszyscy utraciliśmy pierwotną pełnię łaski, którą otrzymaliśmy w chrzcie, i wszyscy możemy ją odzyskać przez pokutę.
Wezwanie dnia. Autor traktatu o doskonałym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny, święty Ludwik, nosił nazwisko Grignion. Dodał jednak do niego de Montfort. Czy wiesz dlaczego? Montfort to nazwa miejscowości, w której święty Ludwik został ochrzczony. Chrzest był dla niego tak ważny, że nazwę miejscowości, w której przyjął chrzest, włączył do swojego nazwiska. Wiedział, że przez chrzest stał się nowym stworzeniem i chciał to godnie uczcić.
Zapraszamy Cię dziś. Zapisz w kalendarzu datę swojego Chrztu Świętego i od tego roku świętuj ten dzień jako najważniejsze osobiste święto w roku, dzień Twoich nowych narodzin. Zacznij już dziś planować i spisywać pomysły na to, w jaki sposób możesz uczcić dzień rocznicy swojego Chrztu Świętego. Akt oddania. Zapisz dziś na swoim akcie oddania jako pieczęć tego dnia rekolekcji kolejne słowa. Odnawiam i potwierdzam przymierze Chrztu Świętego. Światło słowa. Nie lękaj się, bo cię wykupiłem. Wezwałem cię po imieniu, tyś moim. Z księgi proroka Izajasza. Mój miły jest mój, a ja jestem jego. Z Księgi Pieśni nad Pieśniami. Mały wieczernik modlitwy. Znajdź dziś 5 do 15 minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak cię poprowadzi twoje serce. Możesz trwać w ciszy. Możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Akt strzelisty. Akt strzelisty to krótkie wezwanie, które można sobie w duchu wielokrotnie powtarzać. Unosi ono nasze serce do Boga i sprawia, że możemy coraz głębiej przyjmować i doświadczać prawdy, którą wyraża. Powtarzaj w swoim sercu słowa aktu strzelistego przez cały czas trwania rekolekcji Oddanie 33. Czyń tak jak siostra Dulcissima, która na wzór Maryi zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je. Akt strzelisty od siostry Dulcissimy. Jezu, napełnij mnie dziecięcą miłością, którą miałeś do Maryi. Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Świadectwo. Relacji z Bogiem nie miałam żadnej. Jestem mężatką i matką czwórki dzieci. Wychowałam się w tradycyjnej rodzinie w letniej katolickiej wierze. Chrzest, pierwsza komunia święta, bierzmowanie, sakrament małżeństwa. Ale relacji z Bogiem nie miałam żadnej.
Nie wiem, skąd zaczęły pojawiać się myśli o Maryi. Były to sprzeczne odczucia. Z jednej strony coś na wzór tęsknoty, z drugiej strony negowanie tych myśli, uznanie ich za niedorzeczność. Dziwnym zbiegiem okoliczności trafiłam na pewną maryjną konferencję, w której kapłan w tak niesamowity sposób opowiadał o Matce Boga, że nie mogłam przestać o tym myśleć. Rozpoczęcie 33-dniowych rekolekcji było momentem, kiedy doświadczyłam, że Maryja jest moją mamą. Narodziłam się na nowo. Jej miłość otwierała moje nieczułe serce. Zaczęłam rozmyślać o sakramencie Chrztu Świętego. Przecież to wtedy oficjalnie i uroczyście stałam się dzieckiem Boga. Odszukałam dokumenty potwierdzające tak ważne w moim życiu daty chrztu, pierwszej komunii świętej, bierzmowania. Wszystkie te wydarzenia, włącznie z sakramentem małżeństwa, działy się jakby poza mną, bez świadomości ich ogromnej wagi. Ada.